Hej kochani, z tej strony Cookie Julia, a dziś, moi drodzy, słuchajcie, pokażę wam kilka sekretów, które odkryłam od Belli. Właściwie Bella nam pokazywała. I dajcie łapkę w górę z dzwoneczkiem, jeżeli w ogóle wiedzieliście jakiś z tych sekretów. Pierwszy sekret będzie mniej więcej w domku, na przykład w tym. I tak, czekajcie, a da się w ogóle zmienić? Bella jakoś zmieniała te różne nastawienia. Dobra. Potrzebny jest tylko nam dom. Mniej więcej. I zlew. Mniej więcej. Robicie takie coś. Pomniejszacie się. Później znowu klikacie na jedynkę. Czekajcie, jak to było? Pomniejszacie się. I... O, widzicie? I widzowie, udajecie, że myjecie, um, myjecie ręce. Tak, to jest fajne. Y, to nie działa na takie rzeczy jak odkurzacz i w ogóle to ta, na takie rzeczy to nie działa. Więc widzowie, no naprawdę fajne rzeczy ogólnie. No ja oceniam to um, dziesięć na dziesięć. No to się sprawdza każdemu prawie, że um, po prostu zmniejszacie się i no. Kolejne co tu jest, to też to działa przy shower. Na przykład. Tak, robicie tak. Zmniejszacie się. Zwiększacie. E, czekajcie, jak to było? Pomniejszacie się. Zwiększacie. O! I nie skaczecie, tylko po prostu udajecie, że myjecie. Ej, ale fajnie zrymowałam. Okej, ten... Ta aktywność jakby jest fajna. I, i jak się położycie gdziekolwiek albo usiądziecie, to już przestaniecie tego to, to robić. Mm, natomiast kolejne to, to jest, że na przykład na pewno o tym nie wiedzieliście, bo ja też na przykład nie wiedziałam o tym, ale musimy podjechać do pizzerii. Um, tak. Tak, widzę do pizzerii. A spytać dlaczego? Dlatego, że tak Te miejsce po prostu jest znane wam dobrze, albo i nie. Ogólnie ten odcinek jest ta- taki krótki i chciałam, żeby taki powstał. Ze względu na to, że po prostu... O nie no, odwal się typie. Em, dlatego, że po prostu no, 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 no lepiej, żeby był krótki niż taki długi, żebyście marnowali czas na obejrzenie. Ja tego nie wiedziałam, ale jak tu wejdziecie, odpalicie. Jak widać, macie taką fajną saunę. Alarm nawet się włączył. I wyjdziecie, leci za wami dym i się palicie. No słuchajcie, to jest super. Zabrzmi dziwnie, ale to jest nawet spoko. Dobra, jeszcze raz. Spróbujmy. Spróbujmy jeszcze raz. To tak. Robicie tak. Robicie tak i taką jakby saunę. I leci za wami dym. No to jest fajne ogólnie, no. Ale to tylko jest takie chwilowe jakby. A czy mamy tu ciężarówkę? Jak nie, to nie możemy zrobić tego sekretu. Jakby to jest łatwe. Mamy tu inną ciężarówkę, nie taką jaka była pokazana, ale no chyba może być. Taka bardziej y, gangsterska. Ogólnie jak wjedziecie tu, nie wiem, koniem. O nie. Konik nie tutaj. Um, jeszcze raz spróbujemy to. Dobra. Ogólnie jak wjedziecie tu, nie wiem, koniem, to to będzie robić... Kurde. Takie coś, że wy kierujecie... No, ogólnie chciałam takie coś zrobić. O! Widzieliście? Koń popycha wóz. No to jest fajne ogólnie. No, czy ja bym to oceniła na pozytywną ocenę? Nie, bo nie wiem, um, jak się nazywał te, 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 ten wóz. Ten długi taki. Czy tutaj jest? Nie. Dobra, kochani, więc jeżeli chodzi o to, to to wszystkie sekrety na dziś. No i dajcie łapkę górę, subki dzwoneczkiem. Kto nie ogląda Belli, ten um, nie wiedział o tych sekretach, dlatego ja taki specjalny odcinek dla wszystkich zrobiłam. No i popatki, kochani, pa!